W pracy na rzecz podmiotowości dzieci bardzo ważny jest obszar przestrzeni cyfrowej, który zdecydowanie wykracza poza to, co dzieci i młodzież robią w internecie. Dlatego bardzo ważnym postulatem jest objęcie edukacją tych, którzy modelują postawy dzieci poprzez swoje zachowania i wychowują dzieci, czyli dorosłych, nie tylko rodziców, ale także grupy społecznej, która otacza dziecko, w tym nauczycieli i społeczności szkolnej, zwłaszcza w obszarze higieny cyfrowej, czyli zachowań chroniących zdrowie związanych z korzystaniem z urządzeń ekranowych i internetu. Działania edukacyjne skierowane do dorosłych są niezbędne z prostego powodu, aby nauczyć nasze dzieci odpowiedzialnego korzystania z przestrzeni cyfrowej i zapewnić im tam bezpieczeństwo, to my musimy mieć najpierw wiedzę na ten temat i potrafić się w niej poruszać. Dlatego objęcie edukacją osób dorosłych jest tak ważne. Działania te wpisują się w ideę cyfrowego obywatelstwa, czyli postawy świadomego i odpowiedzialnego korzystania z przestrzeni cyfrowej, która jest dzisiaj nieodzowna, żebyśmy mogli zdrowo funkcjonować w społeczeństwie informacyjnym, w którym zewsząd otaczają nas nowe technologie.